Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie. Becastled, Castled, nie umiem się wysłowić. Moi drodzy, krótka inf- informacja na początek. Chciałem tę grę kupić za własne pieniądze, nawet nie macie pojęcia, ile razy widziałem ją na przecenie, co było mega dziwne, bo to było tak. Przecena, promocja, promocja właśnie taka na fajna, bo to wiecie, chyba za trzydzieści parę złotych była gra i później brak promocji i do chwili, dosłownie na chwilę, żeby za chwilę znowu była promocja, ale stwierdziłem, dobra, poczekam. No i co się okazało? Chwilę właśnie przed tymi zawieruchami, no okazało się, że zapowiedziano już wersję jeden zero, bo gra była we wczesnym dostępie. No i uzyskałem kluczyk od e, serwisu Keymailer. Także moi drodzy, dziękuję za kluczyk. Oczywiście to nie będzie miało żadnego wpływu na to, co będę mówić, bo chciałem wam tę grę pokazać, dlatego że jestem wielkim fanem takich gier jak na przykład Twierdza Krzyżowiec, Kataklizmo, Age of Darkness też ogrywałem i często będę się do tych gier odwoływać. Jako że jest to wersja jeden zero, moi drodzy, no to pojawiło się kilka nowości. Ja wam tutaj pokażę, raczej nie będę za dużo mówić, ale wiemy, że między innymi jest weryfikacja dla Steam Decka, możecie sobie poklikać. Nowy dodatek właśnie i podobno z fajnymi, słuchajcie, głosami od aktorów. Optymalizacja, wiadomo, naprawienie bugów, z innych rzeczy, no to bossowie nowi, słuchajcie, achievementy czy interfejs. Tylko był jeden mały problem. Kiedy gra zadebiutowała, miała mnóstwo problemów, e, dlatego że ta wersja jeden zero jakimś cudem a to się psuła, a to nie odpalała. Powiem wam szczerze, że nawet ja, grając tam chyba z tydzień, dwa tygodnie temu, natrafiłem na buga, który uniemożliwiał mi grę. Poważna sprawa, dlatego nie zdziwcie się, jeżeli zobaczycie słabsze, słuchajcie, opinie. Dlatego dzisiaj trochę chciałem o tym powiedzieć. Czekałem na patche, żeby być sprawiedliwym.
Your Majesty, choose a site for the new castle, and we will begin to rebuild our kingdom.
Doradca tutaj nam podpowiada. Moi drodzy, tak jak mówiłem, Twierdza Krzyżowiec. Wracając, no były te bugi i ja już gram, mam nadzieję, że już tych bugów nie ma. No i wam troszeczkę o tej grze opowiem, bo sporo ma wspólnego z twierdzą.
Great. The castle is built. Now new sunny people can come out of it. Try to move and rotate your camera in the meantime.
Tradycyjne sterowanie. Możecie też sobie używać kursora.
Let's expand our territory to the closest forest. Select highlighted cell and capture it.
Z tym, z tymi, z tymi, tym tłumaczeniem to mam wrażenie, że czasem jest problem, ale o tym pewnie jeszcze powiem. To, co mnie zaskakuje, to właśnie przechwytywanie takich, powiedzmy, pól regionów, żebyśmy mogli na nich budować.
Great job.
No powiedzmy, że to są granice nasze.
Now let's build a sawmill. Wood is a very useful resource, and we will need a lot of it.
A nie pamiętam, jak się obracało. O, już pamiętam. Możecie w ogóle tak zrobić, tylko wtedy będziecie musieli usunąć pewne rzeczy. Pierwszy raz się z tym spotykam, bo na przykład w twierdzy to trzeba było poczekać, aż inni, wiecie, pozbędą się tego, a wy możecie w samym środku. Oczywiście wybudujemy sobie tartak. No słuchajcie, co mogę powiedzieć o tej grze? Po tych już aktualizacjach, po tej pierwszej, że tak powiem, premierowej jeden zero, pojawiło się bardzo dużo patchy, żeby no naprawić te problemy.
For sawmill to work, you will have to assign workers there.
My sobie oczywiście dodamy tu ekipę, niech zasuwają pracować,
You can do this by either selecting a sawmill. Sawmill is up and running.
bo potrzebuję drewna.
Good job. Now we need to gather five hundred wood.
Pozwalają nam wybudować kolejnego.
Can you manage that?
You might want to build another sawmill to speed things up.
Boom. Bierzcie się, chłopaki. Dosyć nietypowo, bo nie wiem, czy widzicie, jak tutaj działa e, zdobywanie drewna, nie? Nie tak jak na przykład twierdzę, że macie skład, tylko oni sobie tutaj chłopaki rąbią i za chwilę dociera automatycznie, powiedzmy, do naszego... No właśnie, czy magazynu? Niby są ścieżki, tak? Później zresztą będziecie to widzieć. E, wyślemy chłopaków pewnie, bo chcemy jak najszybciej się przygotować. No i wracając, pojawiła się ta aktualizacja, faktycznie jest już lepiej, widziałem nawet już te mieszane recenzje poszybowały w górę, pojawiło się coraz więcej pozytywnych, więc nie zdziwcie się, jeżeli zauważycie, że jest tak, a nie inaczej. Ja powiem wam szczerze, że mi tylko brakuje tego. Udało się następny samouczek. Mnie to tylko wiecie, co zaskoczyło w tej grze?
Great job on gathering wood. Now we can use it to build more homes for our people.
Wysłuchajmy najpierw.
New people will appear in a castle once they have a place where to live. You can see how many people can fit in your castle on a top panel. Let's build a few houses near a castle.
To tradycyjnie, tak, powiedział, żeby zbudować w pobliżu domki. E, więc to jest, słuchajcie, tradycja, jeżeli o to chodzi, o tego typu strategię. E, moi drodzy, co chciałem powiedzieć? Nie pamiętam, co chciałem powiedzieć. Już ta granica, widzimy, wygląda inaczej, bo jest też inna mapka. E, są takie, słuchajcie, widzicie nawet wzniesienia, co jest fajne. W twierdzy to miało nawet spoko znaczenie, bo ciężko było wtedy pokonać przeciwników, którzy znajdowali się wyżej, zwłaszcza że zasięg był lepszy. Ostatnio grałem bardzo dużo w twierdzę Krzyżowiec dwa, która oczywiście miała mnóstwo problemów, ale ja powiem wam, nawet ją lubię. Musimy wybudować więcej domów. Jak widzicie, na szczęście możemy w miarę blisko siebie. No ale wiadomo, granica to granica, tak nie możemy tutaj tego oszukać. Wiele tradycyjnych rozwiązań. Co chciałem powiedzieć? Słuchajcie, kiedy dostałem ten kluczyk do tej gry, twórcy często dostają takie jeszcze informacyjne, powiedzmy, P D F-y i tam się znalazło bardzo dużo jakby informacji odnośnie do poziomu trudności. I powiem wam szczerze, to jest mój jedyny taki problem z tą grą na chwilę obecną, bo tak jak mówię, grałem chwilkę, bo był jeszcze ten błąd, nie mogłem przejść gry.
Oh no, mood of our people is low. Each citizen reduced total mood by one. People might start to leave our city if mood gets too low.
Oczywiście mamy mieszkańców jako wartość, mamy nastrój jako wartość.
I suggest building a tavern and assigning a few workers there.
No i nie chcemy, żeby ona spadła ogólnie. I co ciekawe, zobaczcie, musimy wybudować w pobliżu.
It will increase mood of our people.
Ciekawe. Wybudujemy bardzo blisko.
Working tavern increase mood of nearby homes. Later on, you will be able to place churches or decorations that can additionally increase mood of your people's home.
Zaraz zatrudnię, jak tylko wybudują chłopaki. Możecie oczywiście sprawdzić. Widzicie, jest tu na przykład montaż. No moim zdaniem to lepiej brzmiałoby budowa.
Send two workers to work at the tavern when it's built.
No ale niech będzie. Tutaj ewidentnie mam wrażenie, że e, twórcy wspomagali się e, wiadomo jakim tłumaczeniem, nie?
Zaraz naprawimy, więc ludzie nie będą od nas odchodzić. To raczej tradycja. Kto grał, słuchajcie, w takie gry jak na przykład Twierdza Krzyżowiec, ten wie doskonale, o co chodzi.
Good job on making our people happy.
No i słuchajcie, nie mamy jedzenia.
But our food reserves are running low.
I teraz tak, oczywiście, tak jak było z drewnem, no wypadałoby budować e, tartaki tam, gdzie jest las, tak?
Each resident also consumes one food. And if we ran out of food, our people will start dying.
To samo dotyczy, słuchajcie, tego.
Let's build a wheat field and a hunter hut to increase our food production.
No to przy pomicy, przy, przy, przy pomnicy, co ja mówię, pszenicy w ogóle nie przypomina, bo ona powinna być żółta. Nie wiem, czemu ona jest taka lawendowa, no ale cóż, jest jak jest. Mamy jeszcze zbudować, słuchajcie, chatę myśliwego. No i chata myśliwego oczywiście, jak się pewnie domyślacie, musi być tam, gdzie są zwierzęta. E, w Twierdzy Krzyżowiec były takie malutkie chatki właśnie myśliwego, też było to ciekawe. Tutaj jeszcze oczywiście budowanie. Wyślemy chłopaków, żeby już pracowali, bo mamy, pamiętacie, dużo domów, żeby to wykorzystać. Siódemeczka, czy jest wszystko dobrze? Jedzonka już jest coraz więcej. E, trochę mnie smuci to, tutaj dopiero jest ta pszenica, nie? Ale to jest jako zwykła roślinka, nie? To wygląda w ogóle, przypomina kwiaty, więc czemu to na kwiatach budujemy, nie mam pojęcia. Bo to wygląda, wiecie, to też takie miejsce jakby można było wybudować, nie? Dobra, wyślemy jeszcze chłopaków do tego miejsca, żeby nam zdobywali mięcho.
Great. Now we can start food production. Good job. Now our people are happy and fed. There is one more thing we can still do. See that stone deposit?
To jest pierwsza taka rzecz, której się nie spodziewałem.
Stone can be used to upgrade our buildings. Upgraded houses will have more place for people, and upgraded tavern, field, and hunter hut could fit more workers in it.
Kamienie służą do ulepszania. Ale muszę wysłuchać, co ma do powiedzenia.
Let's upgrade.
Przechwycimy oczywiście. Nie, nie witam. Myślałem, że będzie wcześniej mówić.
Stone quarry building can be found in the Resources tab.
Jak widzicie, kamienie można umieścić na zajętym polu z kamieniem, ale może być daleko, co ciekawe.
Let's build it and hire some workers to work there. Be careful while placing it, as it will reduce mood of nearby homes.
My umieścimy w miarę blisko. Tak, widzieliście? Obniża nastrój pobliskich domów. To jest dosyć ciekawe, że tutaj takie rzeczy mają znaczenie, nie? Że trzeba blisko budować, obok. Tutaj oczywiście kamień. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, czy ja to powiedziałem. Kamień służy do ulepszania budynku. Przykładowo, jeżeli ulepszymy dom, macie tutaj piętnaście kamienia, to więcej pomieści mieszkańców i to jest dla mnie zaskoczenie. Nie wiem, czy pamiętacie, w twierdzy tutaj była ta główna siedziba, im dalej, tym było mniejsze te domki, mniej one kosztowały drewna. To było dosyć ciekawe rozwiązanie. W Kataklizmo po prostu budowały się domy, ale że tam mieliście budowanie horyzontalne, no to też było inaczej. Wracając, mi trochę przeszkadza w tej grze, że ona jest bardzo prosta. To jest mój taki jedyny zarzut. Dobra, uważaj, gdzie go postawisz, obniży to nastrój. Produkcja kamienia. Oczywiście wysyłamy chłopaków, żeby już zdobywali kamień. I nagle mam już dwadzieścia, nie wiem skąd. Wykonaliśmy już questa.
Perfect.
Nie wiem jakim cudem.
Now when we have stone production running, we can upgrade our buildings.
E, mamy tartak.
You can either select them one by one and upgrade them from building menu, or you can use upgrade tool on the bottom to upgrade multiple buildings at once.
Widzieliście, ulepszyliśmy.
You should upgrade your castle first, though.
Możesz wybrać pojedyncze lub z menu budynków, albo użyć e, narzędzia ulepszenia na dole. Tutaj mamy coś takiego i to jest fajne akurat, patrzcie. Pyk. Pyk. No kilka fajnych jest tutaj rozwiązań, nie powiem. I fajnie, że te domki naprawdę stają się coraz e, większe, nie? Coraz wyższe, nie? To, to jest super, bo przecież nie musieli tego robić. Wszystko to dotyczy, nie? Widzieliście, każda hacienda. Lecimy dalej, bo oczywiście e, Becastled opiera się przede wszystkim na walce w nocy, a za dnia budowanie.
Good day, sire. Today we need to learn how to manage our army. Each night, we'll be attacked by enemy forces, and we must be prepared.
Te ścieżki, one czasem odgrywają znaczenie.
You can see the daytime tracker at the top of the screen. It tells you when the night will begin. Each day, we have some time to build our economy and army.
Nie mogę ruszyć.
For now, let's progress time forward.
Nie mogę nic zrobić. Musimy czekać. Trochę za długie są te samouczki. Fajne głosy, trochę mi to przypomina twierdzę. Na pewno zauważyliście ten motyw ze, ze światłem i nocą, bo w nocą oni atakują i oni są tacy niebiescy, Seledynowi, a my za dnia mamy tę ekipę, wiecie, śmiesznych stworków. Ja oczywiście wam nie będę pokazywać tutaj mnóstwo tej gry, raczej chcę tu pokazać tylko kilka samouczków, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Z pewnością zwróciliście uwagę, że szata graficzna jest banalna, prosta, ale myślę, że to w żaden sposób nie przeszkadza. Kataklizmo też miało bardzo nietypową i świadczyło to fajnie o tej grze. Eee, przytrzymaj. Eee, słuchajcie, chłopaki.
Each night, enemies will attack from us.
No widzicie, czasem są takie bugi, że niby coś się dzieje, niby nie, teraz mnie przesuwa, niby nie.
It's time to learn how to control your troops. These are your starting troops. You can select them by clicking and dragging a rectangle around them, or use the buttons at the bottom left to select by type or select all troops.
Eee, wybierz wszystkie jednostki w menu obrotowe. Wybierz wszystkich robotników, wybierz wszystkie oddziały. Zobaczmy, czy tutaj... A, byli jeszcze, zobaczcie. Można ich też fajnie ustawić, tak jak w twierdzy zresztą. I teraz mamy tak, wybierz wszystkich szermierzy za pomocą menu radialnego. E, powiem szczerze, zaznacz wszystkich łuczników przez menu obrotowe. Czy to jest któreś z tych? Nie. Tak, ja wam powiem szczerze, że nie mam pojęcia, co to było wszystkich szermierzy za pomocą menu radialnego. Co to jest menu radialnego? Może się klikając, przyciągając e, prostokąt, tradycyjnie używając przycisków w dolnym lewym ekranu, aby zaznaczyć wszystkich, wszystkich. Ho, no dobra. Dobra, po prostu.
Now move your troops to this position. Great. Our troops should easily defend the castle from the attackers tonight.
Czekamy. Tak mówię, czasem to jest mało intuicyjne, ale fajne jest to rozwiązanie w teorii. No i tak jak mówiłem, ekipa atakuje.
To coś twardsze się zrobili niż to miało miejsce ostatnio, jak grałem. Na szczęście łucznik uratowany, mogłem ich trochę odsunąć. No, jestem zaskoczony, bo ostatnio jak grałem, to było dużo prościej, dużo łatwiej. Straciłem troszkę punktów życia.
Good job surviving your first night.
Moi drodzy, musimy wybudować obóz.
Next time, enemies will attack in greater force.
Ja zawsze budowałem go w tym miejscu.
Let's prepare.
O kurczę, ale, ale kursor mnie tu troluje.
We will need more troops, so let's build an archery range and a melee training camp to train them.
O matko jedyna. E, to jest, słuchajcie, walka w zwarciu i strzelnica. I też możecie zbudować obok, to jest super. Dobra. Następnym razem, gdy zaatakują, musimy przygotować w ogóle wojsko. Niestety to właśnie na tej mapce znalazłem buga, który uniemożliwił mi grę, także trzymajcie kciuki za to, że tym razem tak nie będzie. Moi drodzy, ekipa już buduje, czekamy sobie. Patrzymy, czy tutaj wszystko gra. Tak, ekonomia jest fajnie zrobiona. Sporo do budynków. W ogóle fontana też tutaj jest. I ona, słuchajcie, produkuje szczęście. To też jest ciekawe. W, nie wiem, czy pamiętacie, w twierdzy Krzyżowiec można było takie ozdoby budować, żeby też wpływały pozytywnie na radość. A radość to wyższe podatki tak naprawdę. If you know what I mean. Moi drodzy, zbudowaliśmy już obóz. Teraz potrzebujemy jeszcze strzelnicy. Strzelnica też już jest.
To create new troops, select the military building and click on the unit icon.
Bardzo dużo jednostek mamy zbudować.
I think ten archers and ten melee units will be enough to survive the next night.
Minus jest taki, że tak to wygląda, ale to, co mi się podoba, możemy też różnych tutaj już rekrutować. Mamy pięć zwarciu, czyli jeszcze trzech i tutaj trochę więcej. Fajne jest to, że oni tutaj idą i oni muszą trochę poćwiczyć. Ja lubię takie bajery i mi to zawsze w twierdzy przeszkadzało, że oni wychodzili z koszarów. Tak samo było w teorii z Kataklizmu, bo tam wychodzili faktycznie, ale po pewnym czasie. W twierdzy natychmiastowo, jeżeli miałeś oczywiście, jeżeli miałeś oczywiście, wiecie co mieliście? Już wam tłumaczę. E, wyposażenie. Dobra. Ja lubię sobie rekrutować różnych. Oni mają, słuchajcie, jak widzicie, atak inny, atak inny i obronę inną. I jak widzicie, pikinierzy mają na przykład dobry zasięg ataku, to jest fajne, nie? Że to się różni, że to nie jest dokładnie to samo. E, nie wiem dlaczego... Zaraz się dowiemy, poczekajcie. Deszczyk pada, ma dosyć dziwny, powiem wam szczerze mówiąc, dźwięk. Tutaj w ogóle też macie kościół, nie wiem czy widzieliście. Kościół, słuchajcie też, słuchajcie, jak widzicie, charakterek. Pozytywny. Dobra, yy, mogę jeszcze zrobić, słuchajcie, szermierzy. Miałem jednego.
You've run out of sunstone.
Nie mamy złota.
Troops cost sunstone to train.
Jasne.
Additionally, each unit requires food and a certain amount of sunstone for upkeep. You can see how much sunstone each unit requires in maintenance when you train them. If you run out of food or sunstone, your troops will begin to lose health.
Najpierw złoto. Znaczy oni to nazywają jak zwróciliście kamień słońca, ale to, to, to jest moneta, nie?
I suggest we start mining sunstone to fill our treasuries and finish training our troops.
Co ciekawe, jeśli skończy ci się jedzenie lub kamień słońca, twoje wojska zaczynają tracić zdrowie.
There are two sunstone deposits near our borders. We should expand our territory to mine them.
To jest mega dziwne. To jest mega dziwne. Potrzebujemy tutaj e, <laughs> montaż. Montaż. No dobra. Dawać mnie to. Dawać mnie to. My sobie w międzyczasie przygotujemy taką arenkę. Dobra. No i faktycznie tu widzicie, że pika jest inna, nie? Eee, czy mamy już złoto? No jeszcze nie mamy, ale zaraz będzie. No już mamy tysiąc nagle, nie? Bo to jest samouczek. Potrzebujemy zrekrutować jeszcze dwóch łuczników i będzie super. Będziemy mogli przejść do kolejnego questa. No ja trochę się obawiam, bo ostatnio jak był ten questik, to ja miałem buga, która uniemożliwił mi grę. Ogólnie to jest, wiecie, no to jest samouczek, tak? Ale są oczywiście jeszcze inne tryby. Pamiętajcie, że tym razem będą chyba nas atakować z tej strony. Oddalę trochę. Zobaczę, jak wygląda sytuacja. Chyba tak. Ja się chyba przejdę tutaj. Fajne jest to, że wieże mają większy zasięg i nie tylko. Tak, naprawili tego buga. Nareszcie, matko jedyna. Ale super. Tak, i to jest ciekawe, bo jeszcze jest coś takiego jak wilcza nora.
Good job. Now we're prepared to meet the enemies. And look, those wolves might come in handy. They'll attack anyone who wanders into their cell, and we can use that to our advantage.
Czemu one nie atakują owcy?
Position your troops on the hill near the wooden fence to fight off any enemies passing through the wolves' den.
Jestem ciekaw, czy gdybym ustawił łuczników za palisadą, to coś by się zmieniło. Ja zazwyczaj nie niszczę tej nory, bo chyba można byłoby to zrobić. No, z prostych względów, tak? Nasi przeciwnicy zatrzymają się na nich. Zniszczenie wszystkich wież. My oczywiście tych wież nie możemy niszczyć. W ogóle próbowałem trochę oszukać samouczek. I zniszczyć te wieże i dostałem bossa. I bossa bym jeszcze ograł, ale coś tam się wydarzyło złego. No i zobaczcie. Oni się tutaj zaczną bić, chłopaki. Aha, wiem jaka rzecz mi jeszcze przeszkadza. Widzicie to ślizganie się? Pamiętam, że grałem w Song of Silence, o matko, to takie heroesy trochę, ale z auto, baty, autobitwami i było, był dokładnie ten sam problem. Moi drodzy, nie uwierzycie, jak często były takie sytuacje. I to jest tragedia. Widzicie, ile jest tutaj bugów, niestety? To jest dosyć rozmazane, widzicie? <laughs> Ta ikonka. A to pełna wersja, nie? Także trochę ubolewam. I, i mam wrażenie, że brakuje tutaj e, takiego, jakby to powiedzieć, zmysłu taktycznego, który się pojawia w innych tego typu grach.
Ale to tylko samouczek także.
Our goal is to destroy all lunar towers on the map. Destroying each tower will cause our enemies to attack with a greater force the following night. The tower's attack force is displayed above it, just like the moon crystals. Additionally, each tower spawns an enemy boss, so make sure you're ready to defend yourself when you destroy one of the lunar towers.
O, generuje. Nie przyzywa, nie przywołuje, tylko generuje, nie?
Each night, enemies become a little stronger. You can see the current day in the top menu. Also, there's a blood moon every... Let's use our tower for the upcoming fight and place a trebuchet there. A trebuchet can be built in the siege workshop.
Musimy wybudować. Możemy chyba to zrobić tutaj, bo jest dużo miejsca. E, jako że przeciwnicy przyjdą teraz z tej strony. O, tu mamy jeszcze łuczników. Tutaj widzieliście, był jeszcze bosior, nie? Możecie też sprawdzić, ile H P, jaki atak, zero obrony. Spoko. Mm, musimy wybudować e, nie wiadomo co, bo zniknął mi samouczek. To jest też ciekawe. Musimy zniszczyć oczywiście tę wieżę i nie wiem, czy po zniszczeniu nie będzie końca samouczka. Uwierzcie mi, że miałem tu buga, który nie umożliwia mi przejście samouczka, no. Dobra, czekamy. Fajnie, fajnie to się wygląda, ja lubię tego typu produkcje, tylko tak jak mam wrażenie, ta rozgrywka, mam wrażenie, że jest zbyt prosta.
To build a trebuchet, assign a worker to the siege workshop and order them to create it.
I to jest tak.
It's similar to how you trained troops earlier.
Oczywiście, żeby wybudować, musimy dorzucić robotnika. Fajne było to w Twierdzy Krzyżowiec, w jedynce, pamiętajcie, bo to bardzo ważne. Tam była tego typu ekipa, która zajmowała się budową. I wy jakby musieliście wysłać ludzi do tego, żeby ją obsługiwali. To było fajne. Inżynierowie na rozkaz. Kto wie, ten wie. I teraz pytanie, czy ja będę ten trebusz mógł umieścić tutaj? Będę mógł. Bo tutaj wyobraźcie sobie, że nie miałem tego. Miałem tylko te opcje do wyboru kiedyś, nie? Takiego buga spotkałem. Bo zupełnie inaczej też ten quest wyglądał. Dobra, ale nieważne. No, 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 dawaj mi ten trebuszik. A to nie jest trebusz, by the way.
Great.
To jest katapulta.
Now you can place a trebuchet on top of a tower by selecting the tower and looking for the trebuchet icon.
Nie, trebusz, przepraszam. To wygląda jak katapulta z tej perspektywy.
Everything is in place for the final fight.
I elegancko.
This will be the strongest enemy attack yet, but we should be able to defend ourselves.
A musimy tak ustawić, bo ostatnio... Ostatnio mi trochę zepsuli szyk. Dawaj. Dawaj, kolego.
Remember, you can call workers to join the militia as a last resort to save our castle.
Uuu, ale piękne trafienie krytyczne. Tak, w ogóle zmienili ten samouczek, wyglądał inaczej.
Ale fajna ta kulka jest. Taka bardzo prosta, ale satysfakcjonująca. Niestety jeden poniósł śmierć. A reszta się cieszy. Moi drodzy, e, kliknę sobie, ale nie zacznę, bo to już jest dwadzieścia jeden minut. Chciałem wam jeszcze pokazać.
Good day, sire.
E, wyjdź oczywiście do menu. Tak jest. Mamy, słuchajcie, reach a population of fifty residents. E, co do tej gry. Moi drodzy, możecie sobie pograć jeszcze swobodnie, wybrać oczywiście co, jak, dlaczego i piaskownica, która jak widzicie bez jakichkolwiek ograniczeń. E, no mi co brakuje, słuchajcie, to takich scenariuszy, ale słuchajcie, jak sobie zamkniecie, to możecie jeszcze się pobawić w edytorze map. E, akurat taka kampania była w twierdzach zawsze, w Kataklizmu zresztą też. I tego tutaj, słuchajcie, nie ma, nad czym bardzo ubolewam. Nie wiem, dlaczego twórcy nie zdecydowali się coś takiego dodać, no bo są tylko takie trzy opcje do wyboru, no gdzie nie oszukujmy się, to się nie liczy, tak? Gra swobodna, tak jak mówiłem, możecie sobie sami, sami ustalić zasady, chociaż tutaj tych zasad nie ma także sporo. Czy grę polecam? No słuchajcie, jest okej, jest w porządku, słuchajcie, no uważam, że nie jest tak rozbudowana jak gry konkurencyjne. Nie mają też tutaj, nie widzę dużo pomysłów, które by jakoś wyróżniały te produkcje na tle konkurencji. Nie podoba mi się, że momentami jest taka bardzo prosta. Jeżeli ktoś lubi takie niedzielne, powiedzmy, strategie, takie sielankowe trochę, to niby, no wiecie, no jest, jest walka i tak, no ale nie oszukujmy się, te plastelinowe, takie proste postacie jakoś tutaj nie napawają mnie strachem i śmierć tutaj nie myślę, nie my po śmierci jakiejś jednostki nie myślisz sobie, o, o matko, nie? Nie, raczej to jest, wiecie, taka naprawdę luźna produkcja. P E G I jest na pewno niskie. No i to ślizganie mi się bardzo nie podoba i te bugi, bugi, które się pojawiły, ale widzę, że teraz tego buga nie miałem i ogólnie już e, inni komentujący, recenzujący lepiej te produkcje oceniają. Także jeżeli macie ochotę, zachęcam, jest to już pełna wersja. Wciąż trochę mi szkoda, że nie ma tych dodatkowych trybów, typu mówię, jakaś kampania, bo to ka- kampania, myślę, taka typowa, fajna kampania, jakieś proste przerywniki, myślę, żeby to pasowało. I jakieś takie, powiedzmy, scenariusze, gdzie byłyby takie specjalne zasady na planszę. Też brakuje mi, słuchajcie, takich e, dużych wydarzeń, które by zmieniały to, co się dzieje na mapce, nie? To jest raczej właśnie taka piaskownica, dla taka sierankowa dla niedzielnych raczej graczy. No i moi drodzy, raczej e, nie mogę powiedzieć, że nie polecam. Absolutnie. Na polecam to tak mam wrażenie, że jest troszkę za mało, ale to dlatego ja jestem wyjadaczem tego typu e, gier strategicznych rozgrywających się w tym jakby w tym samym rzeczywistym czasie, więc wiecie, jak to jest. Moi drodzy, przedstawione, przedstawione, zadanie wykonane, wykonane. Mam nadzieję, że jeżeli wam się spodoba, zakupicie. I tyle ode mnie. Trzymajcie się do następnego. Yo, yo.